Witajcie moi mili. Piątek rano. Mam na dziesiątą godzinę do pracy. Mała przejażdżka, krótka przejażdżka plus skakanka. Jadąc na rowerze, delikatnie rozgrzewając się do skakanki nogi, będę chciał powiedzieć do Was parę słów dotyczących mojego zafascynowania sportem, powodem, dla którego to robię. Może co do niektórych dotrze, co to znaczy ćwiczyć, być aktywnym. Do usłyszenia z trasy. Wyskok przed pracą. Miałem jechać na siłownię, ale powiedziałem sobie, że nie. Czułem lekkie znużenie, nie wiem, teraz nadmuchało ostro w mikrofon, co? Już jest bardzo chłodno, jestem w krótkich spodenkach, ale mi to nie przeszkadza, zaraz się rozgrzeję. Chciałem jechać na siłownię, ale czułem lekkie takie znużenie. Mówię, trzeba odpocząć, organizm, organizm sobie mówi, że daj sobie luz, wyskoczysz na rowerek. I tak też zrobiłem. Dzisiaj mam na dziesiątą godzinę. Nie wiem, czy to nie nadmuchuje strasznie mikrofon. Mam nadzieję, że nie, że mnie słyszycie. Słuchajcie, tak króciutko, żeby nie przedłużać. Króciutko i na temat. Wiem i zdaję sobie sprawę, jaki jest, był czy był profil Adam za kółkiem czterdziestotonowca. Zdaję sobie sprawę. Jak ktoś jest ze mną lub też był, śledził, oglądał i naraz się znudził, to jest mi bardzo przykro, że nie potrafię zainteresować życiem z parkingu, że nie potrafię zainteresować rozmowami z innymi kierowcami, tak jak to udało mi się na bieżąco robić. Jest mi bardzo przykro, że nie mogę pokazać tego, co pokazywałem wcześniej. Nie dlatego, że postanowiłem ćwiczyć, nie dlatego, że postanowiłem być codziennie w domu. Bo ja przyjeżdżając do Niemiec, przyjeżdżając do Niemiec, Chciałem szybko wrócić na międzynarodówkę. Chciałem szybko wrócić do pracy, którą wcześniej wykonywałem. Zaczęła się u mnie dystrybucja i lament. I wtedy, kiedy już miałem sygnały, jeszcze na międzynarodówce w Polsce, kiedy nie mogłem się podnieść z łóżka i wręcz powiedziałbym, prosiłem małżonkę, żeby podała mi rękę, bo nie mogłem z wersalki się podnieść ze względu na kręgosłup, tutaj jeszcze bardziej uświadomiłem sobie, jakim jestem kaleką. Będę jechał powolutku, żeby nie nadmuchiwało mocno w mikrofon i będę do Was mówił, żebyście mnie dobrze zrozumieli. W pewnym momencie, około rok, rok temu, rok temu, jadąc osobówką z prędkością sto dwadzieścia na godzinę, jadąc osobówką sto dwadzieścia na godzinę, miałem zawrót głowy. Czułem się niewolnikiem, czułem się prędzej niewolnikiem swojego ciała. Czułem, jaki byłem napięty. Nie potrafiłem zrobić zwykłych skrętów głową. Szybkich czy nie szybkich, zwykłych. Zwykłych lewo, prawo. Robiłem to jak Robocop. Wstając, będąc w Polsce, szwagierki syn, dziecko. Wstając z wersalki, dziecko do mnie mówi: wujek, wujek, a co ty, a co ty tak się ruszasz jak Robocop? Uwaga, nie trzeba być geniuszem. Zauważyło to dziecko. Wujek, co ty tak się ruszasz jak Robocop? Sygnały od młodzieńca. Nic. Dalej nic nie robiłem. Jak już doszło do tego zawrotu głowy, zjechałem na parking, wystraszony, bo to była naprawdę setna sekundy. Byłem wystraszony. Wystraszony na śmierć, bo ktoś mi na setną sekundę zgasił światło i było to, co było. Później miałem ponowne. Uderzyłem szybko o pomoc, pobiegłem po pomoc do lekarzy, neurolodzy, inni specjaliści, tomografy, tomografy głowy, tomografy inne. My tutaj nic nie widzimy. Są zwyrodnienia, są zwyrodnienia, my tutaj nic nie widzimy.
Jakiś czas później, idąc, zmiana pozycji położenia głowy, wracam na spojrzenie na wprost przed siebie. Uczucie, jakby ktoś mnie klepnął w bark z całej siły, ja lecę. Moje ciało leci, ja lecę. Ponownie lekarze, ponowne szukanie. Powiedziałem dosyć. Serce mam przebadane z każdej strony. Z każdej strony powiedziałem dosyć. Powiedziałem, jeżeli ja sam coś z tego nie zrobię, czułem po prostu, czułem, gdzie tkwi problem. To był taki dla mnie sygnał. Czułem, że jestem skutym łańcuchami w własnym ciele, że po prostu gdzieś coś, jakiś nerw odcina mi świadomość, coś się dzieje z układem kostnym i jest nie tak. Powiedziałem dosyć. Jeżeli ćwiczenia mnie nie zabiją, to jedynie umocnią. I w tym momencie z pełną świadomością, żebyście to zrozumieli, co do was mówię, z pełną świadomością trenuję, mimo tego, że boli mnie kręgosłup, boli mnie bark. Teraz idę we wtorek na rezonans. Ja idę na rezonans, bo mam cały czas bóle barków, byłem u lekarza, dostałem skierowanie na rezonans i z pełną świadomością, wiedząc, że mnie boli bark, że mnie boli kręgosłup, że mnie boli gdzieś tu, gdzieś mnie boli tam, cieszę, cieszę się życiem i jestem zadowolony. Jestem zadowolony z tego, że zrobiłem ten ruch w tym kierunku. Jestem bardzo szczęśliwy. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwy i życzę Wam wszystkim, tym młodszym i starszym, motywacji. Nie zamykajcie się w aucie. Macie prosty przykład. Ja wiem, ja wiem i zdaję sobie sprawę, że jak ktoś spojrzy na mnie, ćwiczącego, powie: ha, co ciebie boli, człowieku, co ciebie boli? Co ciebie boli? Mam wam prze- przedstawiać rezonanse, mam wam przedstawiać inne rzeczy. Pokazuję wam to po to, że, żeby się pochwalić, jaki jestem fit. Czy po prostu ten przekaz miał taki sens, takie coś pokazałem. Jaki byłem, tylko nie opowiadałem, nie otworzyłem się aż tak daleko. Gdzieś tam kiedyś powiedziałem o zawrotach głowy na, na materiale na YouTube. Powiedziałem o tym.
I wierzcie mi w to, co mówię. Jestem dalej obolały. Nie chodzę po to do lekarzy, że, że ich kocham i sobie chcę pochodzić do lekarzy. Nie, nie, nie. Idę do lekarza po to, żeby sobie pomóc ćwiczeniami. Będę dalej, będę dalej to kontynuował i powiedziałem, teraz odpuściłem sobie ręce, barki. Zaczynałem przygodę z ćwiczeniami. Byłem obolały, jestem nadal obolały, ale coś robię. Coś robię, żeby to zatrzymać. Już jest sukces. Ja jadąc do Polski, do małżonki mówię, czy ty się, ja się zacząłem bać, miałem po prostu lęki przed samym sobą. Słyszycie, co mówię? Przed samym sobą lęki. Ja się bałem, że ja będę jechał ciężarówką i zgaśnie światło, tak jak w osobówce, i ja pójdę czterdziestotonowcem w las. Pozabijam ludzi, zabiję siebie. Mówię do małżonki, czy ty się nie boisz? Czego? Że nie będziemy jechać do domu, gdziekolwiek. Ja miałem po prostu zmiana pozycji głowy, zmiana położenia ciała, skręcenie ciała. Ja od, od, odlatywałem, ja się czułem po prostu kaleką. Jak mam można bardziej to przekazać? Adam, zmień profil. Zmień profil, bo był profil o, o, o jeździe samochodem. Teraz jest o sporcie. Jeden geniusz się wypowiedział na YouTube. Spojrzałem na jego profil, nie będę komentował. W moim nagłówku widnieje Adam za kółkiem czterdziestotonowca. Będę wam pokazywał życie w trasie, życie kierowcy. Ja dalej jestem kierowcą. Dalej jestem kierowcą i staram się przekazać, dać informacje dla tych, którzy są kierowcami, którzy są młodzi, którym na razie jeszcze nic nie dolega. Wyjdźcie, wyjdźcie, jeszcze raz wyjdźcie z auta. Weźcie sobie, zapalcie zielone światło, że to jest dla was. Niech to będzie spacer, niech to będzie cokolwiek. Panie ładnie tutaj fotografują. Ptaszki, motyle sobie podśpiewują. Może motyle nie podśpiewują, ale tak to wygląda, kochani. Nie mówię, nie pokazuję to po to, żeby pokazać. Uuu. No, ja już zostałem skomentowany z każdej strony, oceniony. Także tak to wygląda. Mi już mówiono, ty już przestań chudnąć, ty źle wyglądasz, ty przestań jeść kurczaki, zacznij jeść mięcho, ty przestań jeść sałatę, zacznij się odżywiać. Ale ja jem, ja jem, dużo jem. Zwolniłem teraz tempo, bo doszedłem do wagi dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Doszedłem do wagi dziewięćdziesiąt dwa kilogramy i powiedziałem, w pewnym momencie poczułem słabości, bo naprawdę potęga spalonych kalorii szła u mnie.
Ja potrafiłem pójść na urządzenie, uwaga, pójść na urządzenie, stanąłem na urządzeniu, spalałem tysiąc sto kalorii w pięćdziesiąt trzy minuty. Posłuchajcie, tysiąc sto kalorii. Jechałem do pracy, w pracy minimum, uwaga, minimum dziesięć tysięcy, mówię o samej pracy, kroków. Wracając, wracając z pracy, wracając z pracy, jechałem znowu na siłownię, robiłem cardio. trzysta kalorii. Zapotrzebowa-, zapotrzebowanie moje dzienne miałem wyliczone na około dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta kalorii. To zobaczcie, co ja robiłem. Stąd te wyniki, efekty. Ja na treningu, ja na treningu nie leżałem. Ja na trening jak wchodziłem na półtorej godziny i wch-, teraz jest wolniej, zwolniłem. To przyznaję, że zwolniłem, jeżeli chodzi o siłowe ćwiczenia. Bardziej tutaj naciskam teraz na tą skakankę, naciskam na, na takie po prostu cardio typu rower. Jak idę na siłownię, to robię to leciutko, leciutko. Będę czekał teraz dalej tutaj na te wyniki, co się będzie działo. No i słuchajcie, i kiedy sięgnąłem dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, rzeczywiście zacząłem się sam siebie lekko bać, bo pokazały mi się kości, zauważyłem zmęczenie na twarzy, bym powiedział lekkie wycieńczenie i powiedziałem ok, ok, mówię, trzeba przystopować. Przystopować z kaloriami, z intensywnym cardio. Potężne spalone kalorie zaczynały, zaczynały dawać o sobie znać, czyli organizm się odezwał, jestem zmęczony, odpuść gościu. No i rura. Więcej węglowodanów, mniej, te, mniej, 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 yy, cardio. Jak już siłówka delikatnie. Dałem teraz organizmowi odpocząć. Potrafię, zrozumiałem, jak mogę kontrolować swoje ciało teraz i jak trzymać tą wagę, którą mam. W chwili obecnej mam dziewięćdziesiąt sześć kilo. Podskoczyłem przy wzroście metr osiemdziesiąt sześć i powiedziałem, ok, tak to utrzymywać i do emerytury mam czas. Będę to kontynuował, będę starał się to kontynuować. Może nie tak intensywnie, aktywnie, jak to było na początku do tej pory, tylko na pewno będzie cały czas ten sport. Po prostu dopisuję go do swojego życiorysu. Bez tego nie chcę żyć. Następna rzecz, skończyły się w moim życiu spotkania typu o, mamy weekend, znajomi, znajomi, siadamy, Wypijamy, drinkujemy, bawimy się, bo jest weekend. Skończyło się to. Alkohol jest okazjonalnie, nie ma czegoś takiego. Także są takie rzeczy, o których nie muszę więcej nic mówić. Jeżeli ten przekaz, to co powiedziałem, do Was jakoś może dotrzeć, to jestem szczęśliwy. Jeżeli mnie zrozum-, zrozumieliście, to jestem bardzo szczęśliwy. A jeżeli jeszcze wyszliście, jeżeli jeszcze wyszliście z domu, zrobiliście coś ze sobą, przeszliście się, zrobiliście jakikolwiek spacer, to już jestem z Was dumny. Naprawdę, pomyślcie o sobie. Ja nie pokazuję tego, żeby pokazać, wow, Adam fit się zrobił, tylko pokazuję Wam, ja nie potrafię Wam pokazać wnętrza ciała, nie potrafię Wam wyrzucić swoich problemów, tego co miałem. Staram się, ja nie robię tego dla publiki, żeby pozyskać widzów, bo jakbym to chciał zrobić, żebym chciał pozyskiwać, yy, znajomych, oglądających widzów, to bym dalej robił to, co robił, nagrywał, nie wiem, skacząc z mostu, latając koło samochodu. Sami zauważyliście, jak to wygląda. Ale widzę, że po ostatnich komentarzach, że są jeszcze osoby, które mi towarzyszą, są jeszcze osoby, które są ze mną. I jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwy. Cóż tutaj mogę więcej dodać? Może zmienimy profil. Żyjemy aktywnie, otworzymy na Facebooku. Zaczniemy się dzielić własnymi, własnymi aktywnościami. Może coś takiego zrobimy. Wyskoczymy z Adama. Ale ja już kiedyś otworzyłem <laughs> wędkarskie wyniki i tak wszystko mnie tutaj zablokowało. Tu trzeba też mieć czas, trzeba usiąść. Mam fajnego znajomego, który fajnie potrafi układać, przeliczać kalorie, obliczać. O, wy gady, wy tutaj sobie, a wy tutaj frunęły ryby zjadać, spustoszenie robić. No, dobra. Można zawsze coś tam wymyśleć. Kto chce, kto był ze mną, będzie, kto nie, przepraszam, że się zmieniłem. Przepraszam, że myślę o swoim życiu. Przepraszam, że chcę żyć. Pozdrawiam serdecznie. Zawsze można zejść, odblokować sobie stronę. Przecież nikt tutaj nie będzie niewolnikiem, nie będzie siedział i wysłuchiwał pierduśnika, który mówi, co robi, gdzie jeździ, jak jeździ, po co, na co. Jeżeli będzie możliwość, będę jechał samochodem, za szyby też coś tam wrzucę, porozmawiam, powiem do Was parę słów. Jest fajnie. Po tak długim czasie moja małżonka ruszyła do szkoły. Tak, ruszyła do szkoły, teraz dziwne, ale niestety. Po tak długim czasie, jak jest tutaj ze mną, udało się, poszła do szkoły, będzie sobie dwa lata szkolenie robić i może W tym takim długim oczekiwaniu czasie będzie tak, że będzie mogła wykonywać swój zawód. Będzie mogła wykonywać swój zawód, zawód pielęgniarki, który wykonywała w Polsce. Bo powiem Wam tylko jeszcze tyle, że to nie jest tak łatwo. To nie jest tak, że ja kierowca, a ja nie, nie chciałem tutaj jechać, że ja kierowca przyjechałem sobie, mam prawo jazdy, wsiadam na ciężarówkę, jadę. Tutaj są bardzo duże zapotrzebowania, jak i do służby medycznej, do innych instytucji. Bardzo, bardzo duże. Bardzo duże. No ale co z tego, jak najlepiej, żeby mieć przetłumaczone papiery i uznane papiery do zawodu i być biegle w mowie i w piśmie i może pani pracować. No, no to, to oczywiście, no to przecież to normalne, na gotowca, nie? A jak nie, no tak jak jest, tak jest. Ale jest dobrze. Daję sobie radę, dałem sobie radę i będę dawał sobie radę. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i teraz wskakujemy tutaj trochę. Poćwiczymy sobie, co? No dobra. Czekam na wasze komentarze. Mam nadzieję, że zrozumieliście mój przekaz. I jedziemy z koksem. Nie ma co. I tak to wygląda, moi mili. Tak to się ma.